Cześć wszystkim, tu Kailey. Pewnie zauważyliście, że mam zbrojkę, nowe ciuchy, nowe włosy, nowe wszystko. Nowe wszystko, słuchajcie. I tak, dzisiaj breeding time. I właśnie, patrzcie, ile mam karotek, tylko myślę, że zrobię parę wyścigów, żeby dozbierać do dziesięciu. Tyś, y, dziesięć, y, o Jezu, sto tysięcy, y, dziesięć? Dobra. <laughs> Bo ja kurde tak ten. I no. Albo od razu, wiecie co, od razu sobie zbreedujemy na pierwszy rzut jakiegoś konia. I no, ciuchy kupowałam wczoraj, włosy już miałam, a zbroję y, z zadań codziennych y, wzięłam. Dobra, także ja bym chciała tego gniadu jabłkowitego, to zobaczymy, jak to by wyszło. Ja ogólnie z rana, kurde, wstałam, jest godzina szósta pięćdziesiąt sześć <laughs> i no, dobra, także no super, za trzydzieści tysięcy, za dwadzieścia tysięcy, ale słabe staty, ten ma dobre, ale mi szkoda karotek, nie ma jakichś tańszych? No chyba, że będę musiała wziąć za tyle, no to, no kurde, no słabo, no. Ludzie, dlaczego takie drogie? Na przykład ten, no to ci... No, nic w nim takiego nie widzę. Co z tego, że długa i długi gęsty. A mój jelonek ma falowaną, kurde. No nic, no to chyba z tych nic nie znajdziemy. Chyba że znajdziemy jakiegoś takiego fajnego za dziesięć tysięcy. I wtedy możemy zobaczyć. O, ten ma si- cały siwy rodowód. To dobrze. To dobrze. Dobra, spróbujemy. Najwyżej się nie uda, no trudno. Nie widzę, żeby były jakieś konie z większymi genami za mniej niż dwadzieścia tysięcy, także nie wiem. Dobra, zobaczymy, pożyjemy. No nie, no nie, no nie. Jak to maść się nazywała? Kurde. No słabo trochę, no myślałam, że coś lepszego będzie, ale zobaczymy, jakie detale w sumie, nie? Dobra, patrzymy. Otwieraj się. Serio, te przycięte ogonki mnie prześladują, dlaczego? No ale dobra, no. Ej, no nie. Kurde, jaką ty masz ten rodowód? No właśnie, mamy ciebie. Mamy ciebie. Także spróbujmy. <clears throat> Nie z tym, tylko o, z tym. O, no właśnie. No i tu już zaczynają się problemy, no bo karotek trochę szkoda, co nie?
I właśnie tu jest problem. Bo jak są takie drogie, a ja nie będę, kurde... O, tyle karotek marnować. Dobra, może być. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No nic. No właśnie. Najgorsza maść na świecie, najgorsze statystyki na świecie. Najgorszy koń na świecie. Tyle tylko mogę powiedzieć. Aha. Naprawdę? Nie no, to, to, to są jakieś żarty. No nic, jakbym miał lepszą grzywę i lepszy ogon, to bym go zostawiła, no ale tak, no to, to, co, co to było w ogóle? No dobra, no nic. O, no właśnie, no takiego konia szukałam. Ja wam mówię, uródź się, proszę cię, koniu. Koniu. No nie, koniu, no co zrobiłeś? O, o, wow. <laughs> Dobra. Tak, y, mogę ten, breedować. No nic, tu już chyba nic nie znajdziemy. Chyba że odznaczymy Irokeza, bo on przeszkadza tu najbardziej. Hmm, no nic. No to, no już chyba nic nie znajdziemy niestety. Mam pomysł, mam pomysł. Dawaj tami. Dawaj tami. On miał średnią grzywę, nie? Krótką? Chyba krótką. O tak, tutaj. Polecam breedować z tymi G M. Bo naprawdę one nie mają rodowodów i to jest właśnie fajne. Przepraszam za katar. Uwaga. No nie no, ty nie prześladuj mnie, no to ci ty pasożycie, no, ty robalu wstrętny, idź sobie. A mogłam wziąć błyskawiczny, bo jakby ten... Co za robal brzydki, niegrzeczny. Uuu, ty ogonie! Ja ci zabiję. No ten rodowód i tak, i tak. Co za robal wstrętny.
Co cię kurde dopadło? Jezu, nienawidzę. Dobra. To z jakim teraz? Jaki on ma rodowód ten? No ale patrzyłam, nie ma tu żadnych fajnych. Kurde, no ludzie! Dobra, to nie wiem. Pokażcie mi tu, może z Karem wtedy będziemy breedować, bo ja już nie wiem, kurde. Nie ma takich koni, co ja chcę. No właśnie, i tutaj też się zaczynają problemy. Albo, no, problemy. Problemy. Duże problemy. Wielkie problemy. Wszystkie są z szarymi grzywami? Serio? Say what? <laughs> Nie, no ale... Uuu. No kurde, no statystyki, no to kurde... O. O. Statystyki, no to kurde jakieś powalone tamten miał. Naprawdę. Już się nawet nie pytam, co to było, nie? Bo masakra. Daj mi karusa, no. Karusa mi daj. No czemu? Co to jest? Ziemniak. No dlaczego? Ziemniaku. No i jeszcze... Weź ty idź sobie, ziemniaku. Weź idź się zasać na pole. Serio. Idź się zasać na pole. Ja już nie chcę cię więcej widzieć. To może z tym. Kurde, już mam mało karotek. A ja chcę sobie zostawić karotki, bo potem nie będę miała i będę musiała żebrać. Kurde mać. Dobra. Sorry, ale no. <laughs> To nie wiem, jeszcze... Nie, ten ma słabe staty. To, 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 to masakra jakaś. No ja już nie wiem, z jakim koniem breedować. Ja już nie wiem, z jakim koniem breedować. Może spróbuję wtedy za te dwadzieścia tysięcy, no ale kurde, no szkoda mi trochę. Szczególnie jak mam tak mało, może bym spróbowała? Ale nie, bo ten ogonek będzie. Hmm. Ty masz cały siwy rodowód? Hmm. Tak, ty masz cały siwy. To źle. O! O, jeszcze kucyś, no i... No, statystyki. Super! Normalnie super! O, wow! O, wow! Dobra, zobaczmy.
Zobaczmy tak, może coś wyjdzie. Albo słuchajcie, będziemy teraz na siwka polować. Z białą, o, z czarną grzywą, no właśnie, ja bym go tak bardzo chciała. No znowu szampany, no ludzie święty, kochany, no co tu się odwala? Ja nie wierzę normalnie, no co jest grane z tymi końmi? Jakieś upośledzone są, weź ta na drzewo idź ta. Nie chcę cię, koniu, weź ty, idź se. Gdzieś. Dobra. Spróbujmy z siwkami. No właśnie. I tu już się zaczyna lepsze, lepsze rzeczy. O, no właśnie. Jakby chociaż z tym przyciętym się urodził, to by było fajnie. Ale słuchajcie, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ten ma lepsze staty, ale ten ma czarną grzywę i jest kucysiem chyba. Dobra, bierzemy ciebie. Bierzemy ciebie. Daj nam, daj nam, daj nam, daj nam, daj nam, proszę. Proszę. No nie. A już się tak cieszyłam. No nic, błędy się zdarzają. No jeszcze taki poziom, no to ty, ty se idź, kurde. Co ty tu robisz w ogóle? Jeszcze bonus ma. Serio? Nie chcę ciebie, weź ty idź w ogóle. Masakra. O, nowe podochodziły. No nic. Mamy mało karotek. Koń ma jeszcze bonus. Nie wiem, co robić. Nie wiem, co ja mam robić. Nie wiem, co ja mam robić. Pomocy. No właśnie, ty masz siódmy poziom. O, no właśnie. Z takimi końmi trzeba breedować. Nie wiem, wziąć ciebie, czy wziąć ciebie? W sumie to obojętnie, nie? Dobra, chyba wezmę ciebie albo ciebie. Albo nie, bo ten już ma gorszy ten. Ten za dwadzieścia to nie. To nie, nie, nie. No kurde! Z czarną grzywą, no Jezu, jak? Jak? Ludzie, jak? Dobra, bierę ciebie, może wyjdzie, może nie. On ma cały siwy rodowód? O, o, nie sprawdziłam. To będzie problem. O, jest siwek, jest siwek, jest siwek. Jej. O, nawet dobre tema. Serio, jednego punkta? Ej, to fajnie, błagam, detale, nie? Teraz. Oh my god.
<clears throat> Super, taki sam, taki sam. No serio, ludzie, nie róbcie mi tego, no naprawdę. Dobra, ja mam pomysł, ja wytrenuję wtedy tamtego siwka i go wystawię. Może coś zarobi, bo mam mało hajsu. Nie wiem, za ile go wystawić. Może spróbuję na tej grupie znowu ten. Może ludzie mi coś doradzą. Mam nadzieję, że dobrze mi doradzą, żebym mało nie zarobiła tych karotków po prostu. Karotków, tak. No nic, mamy takiego samego siwka. Ktoś chce pożyczyć, to mogę. Ale patrzcie, ten ma lepszy poziom, a ten no to słaby. Wczoraj wybijałam w ogóle, bo on miał ogólnie szósty poziom. I no. No nic, no. Co ja mogę powiedzieć, no. No trudno. Tak to jest, słuchajcie. No nic. No nic. Nie mogę zadań. No dobra. To ja się z wami żegnam. Do następnego <laughs> odcinka. I hej!